Bierzemy ładny kawałek boczku. Odetnę na moją potrawę kawałeczek. O, taki w zupełności mi wystarczy. Skorzystam sobie jeszcze z kawałka mięsa, który jest na boczku. O, tu go wytnę i przygotuję nadzienie do naszej potrawy. Kawałki naszego boczku kroimy bardzo drobno. Taka drobna kostka. I wrzucamy do miski. Wezmę sobie kawałek kiełbasy Kmicica. Pokroję również w drobną kostkę. I wszystko ląduje w misce. Weźmiemy cebulkę. Pokroimy też w kostkę. I wrzucamy do miski. Czosnek. Miażdżymy. Lekko posiekam. I do miski. Dodamy majeranek, sól ziołową. Dodam musztardę chrzanową. Taką nie za dużą łyżkę. I paprykę słodką. Zetrę troszeczkę jabłka do środka. Nada nam takiej pięknej słodyczy. Wymieszamy wszystko razem. Nadzienie mamy gotowe. Możemy przygotować boczek do nadziania. Rozcinam go do połowy. Tutaj mam taką grubą część, więc znowu natnę. I będzie nam się pięknie rozkładał. Bez rozbijania. Znowu się wcinam. Musztardą nasmaruję mięso. Posypię majerankiem. Bardzo dużo przypraw jest w tej potrawie, ale o to chodzi. Papryka słodka. Troszeczkę oleju, żeby nam się ładnie rozsmarowało. I soli. I wetrę wszystkie przyprawy w mięso. Mięso nadzieję naszym farszem. Ładnie porozkładam.
Dobrze go wcisnę, żeby nie wypadał podczas krojenia, gdy już potrawa będzie gotowa. I bardzo mocno zawijamy. Zawiążemy całość sznurkiem. Są tak naprawdę dwa sposoby na przygotowanie tego mięsa później. To znaczy, możemy upiec w piekarniku, ale ja nie mam. I przygotować na patelni. Tak właśnie dzisiaj zrobimy. Taki boczek jest idealny na obiad, a gdy zrobimy go za dużo, idealny na chleb. Obsmażę razem z warzywami. Boczek nam się pięknie zarumienił. Dorzucę pokrojone w kostkę jabłka, cebulę, śliwki. Jak się rozgotują, dadzą nam taki piękny i dobry aromat. Przesmażę to wszystko. Dodam łyżkę masła. Fajne danie z jednej patelni. Ziemniaczki. Za chwilę zaleję to wodą i będę czekał, aż będzie miękkie. I czekamy. Mięso już jest prawie gotowe. Dorzucę troszeczkę pietruszki, dwie śliwki na koniec i pestki słonecznika. Pogotuję parę minut i mogę układać. Mięso gotowe. Zdejmiemy sznurki. Pokroimy na porcje. Ok, i układamy na talerzu. Ziemniaczek, śliweczka. Aromaty przecudowne. Troszeczkę cebuli, ząbek czosnku.
Zioła. I nasze danie gotowe.